Blame it on the night.
Siemaneczko, z tej strony Karrel, to jest odcinek Aiona. Jesteśmy w pewnym miejscu, do którego wracają ka każdy ten, który przez jakiś, przez dłuższą część czasu, tak, nie wchodził na grę. Yy, I właściwie czemu o tym mówię, nie mam zielonego pojęcia. Tu widzę, że aktualizacja weszła dzisiaj, bo w środę zawsze są aktualizacje, jakieś drobne, drobne. A tu przed wami mój Smirlo. Yy, może wam się wydawać, że jest bardzo, bardzo podobny do na mojej poprzedniej postaci i macie rację, bo miałem po prostu yy, zwój na możliwość zmiany twarzy, tak, obudowy i zrobiłem na wzór tamtego mniej więcej, bo tą co miałem tak mi się trochę średnio już podobała. Teraz jestem trochę większy, bo wtedy byłem taki mały przykurcz, jakby nie powie, no, no nie, nie oszukujmy się, mały w barach, wiecie, łapy małe, nie ten teges, a tarczę trzeba trzymać, nie? No. Mam jeszcze opcję, że mogę latać z dwuręcznym mieczem, ale i nie umiem grać templarem na dwuręczny miecz. Tak więc w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie coś takiego jak dwie instancje, właściwie nie, przepraszam, będą dwa odcinki z dwóch różnych instancji, bo na jedno to będzie trochę za długo. Tu widzę, że ludzie pojawiają się, nowi. To tak. Cały event nazywa się Kostka Luna, Luny, przepraszam. I mamy coś takiego jak warsztat, tu możemy robić takie lepsze ekwipunki, jak możecie zauważyć, nagolenniki płytowe. No, ale do niego potrzeba dużo, dużo tych, co szczerze nie jest jakimś problemem na uzbieranie, po prostu trzeba się pojawiać na tych y, eventach. Ale jest minus taki, że muszę mieć, już wam mówię, który sześćdziesiąty szósty level, co będzie na przykład y, trudne dla mnie. Tu mamy tajemnicza skrzynia z materiałami, powinniśmy móc tworzyć raz dziennie ją. O! Fajnie, bo wcześniej mi za każdym razem nie zadziałało. Tu mamy z, y, księgę zaklęć asasyna. Niby brzydkie, ale to, znaczy inaczej, niby słabe, tak? Ale tu bardziej chodzi o to, że y, sama w sobie jest jakąś unikalny wygląd ma. Dlatego, no, przydaje. Zmiana wyglądu innego przedmiotu. Tak samo to, tak? Tu mamy czapeczkę, ostrze laserowe, <laughs> jak nie, widzicie, gwiezdny miecz dosłownie i mała krystaliczna tarcza. No, nie, nie ukrywam, że znalazłem sobie takie nakładki, poprzemieniam, bo ta tarcza jest taka trochę, no, niby majestatyczna, ale trochę okłapana. Oklepana, przepraszam. I teraz lecimy garderoba, tu można ekwipunek, ale że nie mam nic w żadnych ciuchów, więc nic mi nie daje. Tu możemy mm, na takie jakby twierdze się dostawać. Niestety ja tych punktów luny nie mam, a ich nie będę ładował, więc no nic mi nie da. Skarbiec, można skrzyneczkę otwierać, no to też mi się nic nie przyda, ale przygoda takiego jest to, co mogę zrobić. Ten pierwsza, Przełęcz Piekieł, odblokowuje się codziennie o godzinie dziewiątej, natomiast fabryka broni Mechaneka y, odblokowuje się dopiero y, co tydzień, w ka- znaczy przepraszam, o dziewiątej rano w każdą środę, tak? Czyli ona jest raz na tydzień.
Więc mam nadzieję, że będzie dobre podejście przy następnym nagrywaniu odcinku, bo usiądę, nagram po prostu dwa trzy odcinki, żeby sobie zrobić trochę mały za- zapas. No bo jednak muszę zająć się innymi sprawami, jaką jest uczelnia przede wszystkim. I tak, w pierwszej kolejności zmieniamy się w takiego, i nazwałbym to awatara, jak wy widzicie. Ma oczywiście nasz y, tarczę i naszą broń. Poziom życia y, z moich dwunastu tysięcy niecałych zmienił się na sto sześćdziesiąt jeden tysięcy. Tu możemy zrobić coś takiego. Wejść wszystko, jasny efekt. Y, dobra, tu już nimi nie pogadamy. No to zaczynamy. Mamy coś takiego jak skille. Jedynka i dwójka są skillami obszarowymi, atakujących yy, po kilku przeciwników. Pierwszy atakuje osiem wrogów, drugi dziesięć, tak, jest większy. I tak, pod trójką mamy pojedynczy cios, zadaje siedem tysięcy obrażeń, w przypadku tym zadaje ośmiu wrogom po trzy i pół tysiąca. I teraz tak, tu ten zadawał dziesięciu wrogom po y, siedem tysięcy dwieście H P, a ten zadaje pojedynczemu przeciwnikowi sześć, szesnaście tysięcy, przepraszam. O, tak jak możecie zobaczyć. Jak jest mało przeciwników, to jest dobrze używać te skille na jedną, jedną, yy, na jedną osobę, tak? Bo jest wtedy szybko jesteśmy po, yy, w stanie pokonać. I jak możecie zauważyć, mamy piekielną falę, tak? Ona zadaje cel sto pięćdziesiąt tysięcy obrażeń. Tabem zawsze możemy sobie przełączać wojownika, którego atakujemy. No ja teraz trochę ściągam na siebie obrażenia, ale to nic, bo tu jak zauważycie jest leczałka. Tu mogę podejść, zawsze się podleczyć. Mógłbym wyłączyć całkiem to na takiej zasadzie, to bardzo fajnie wygląda, ale niestety ja nie widzę, yy, jak walczę, tak? Nie widzę swojego paska życia, ani nic z takich rzeczy. No, muszę lecieć tu, zapomniałem, zdobyliśmy ten eter, prawda? Mogę przywołać sobie armaty, one będą dodatkowo mi wspomagały z y, walką. O, teraz jest więcej przeciwników, więc no, używałem skille, które atakują obszarowo, tak? No nie, zabije mnie. O nie, przeżyłem. Bo on jakoś dziwnie atakuje, tak, że on atakuje wszystkich. Słuchaj, donosi głośny oddech. No bo przychodzi powiedzmy w pewnym momencie taki wielki boss, którego będziemy musieli sklepać. I tak, jedynka z trójką ma połączony cooldown, a dwójka ma z czwórką połączony cooldown. Natomiast piekielna fala... Właśnie się zastanawiam, czy piekielną falą będę w stanie jednego zabić, ewentualnie ściągnąć na nich cały swój... No niestety nie byłem w stanie. Chociaż o, tyle dobrego, że oni nie użyli tego ataku takiego yy, mocnego. Czyli jest jakiś plus.
Dobra, nie jest, nie jest tak jakoś źle. No i widzicie, mimo że mam ten swoją miecz i tarczę, to akurat w tej postaci on nie używa tych skilli. No niestety musimy przejść na obszarowe trochę. Dobra. Znowu możemy iść potem. No to nie jest ciężkie, bo szczerze to można wejść i zrobić to na każdym z levelu od dziesiątego, tak? Więc no to jest dość proste. No nie ukrywam. No dobra, tego sam rozwaliłem. Tu musimy powłączyć trochę obszarowe. Czasami się buguje, to przyznam się, bo ci już na przykład nie żyją, ale oni będą dopiero za jakiś czas znikać. Razi to trochę, razi. Ale nie jest jakoś złe i... Znaczy nie jest aż tak jakoś źle, żeby nie można było tego wytrzymać, nie? Nie mogę przejść tam trochę dalej, bym po prostu zginął, a nie chcę, bo to jest kolejne przeciąganie odcinka. Powinienem się tak gdzieś w okolicach dziesięciu minut wymy-, zmieścić, przepraszam, przez co te odcinki naprawdę nie będą za długie, bo te, ta instancja nie jest jakaś długa, tak? Jest dość szybka. O, tu widzicie nieum-, nieumarły obiekt doświadczalny. O, zaraz mnie fokusują. Tu nie mogę łykać ani elków, ani używać swoich skillów podstawowych. Niestety. Wolę ich trochę sfokusować na siebie, niż żeby oni mieli nam mi rozwalić bazę, nie? Dobra, ale teraz muszę niestety uciekać. Mogę też zawsze walić za barykady, ale szczerze wolę, mówię, tak jak mówiłem, przyciągać sobie trochę. No, teraz ich jest dużo, jak widzicie. O, udało się. Widzicie? Ten, ten jak ładował się, żeby zniszczyć mi bazę, to... O, tu mogę coś pobrać temu. Jasny eter, trzy sztuki. O, nie, nie widziałem, że z nich się dropi. Armata eterowa. O, widzicie ją? I ona będzie ich ściągać do siebie, z tego co pamiętam. Dawaj, armatko. O, ładuje się chyba. No nic nie mam powiedzieć. O, jest elektryczny szok. Ładuje. No tak widzicie, jak zostają tacy, tacy pojedynci, no to nie ma co się bawić w obszarowe ataki. Lepiej użyć tych pojedynczych, które trafiają za większe obrażenia. Jak nasza brama, no nie jest jakoś w wysokim tym, tylko z tego co zauważyłem, ona się po prostu nie niszczy. O. Widzicie? Mat, yy, Mat dziewięć dziewięć S? Mat Mas może <laughs> tak byśmy go nazwali.
Uuu, pomyliłem przyciski. Sama instancja, no tak jak powtarzałem, nie jest trudna, dostępna od dziesiątego levela. Mogę nawet tak porobić. Fajnie to wtedy wygląda. Efekty dźwiękowe. A, pies atakuje. To przy dwójce chyba to robi takie niewidzialne bardziej. Ale dobra, włączamy, bo muszę pilnować paska życia niestety. Stunujemy. On, on bije mocno. Mocno, z tego co pamiętam. Szybko pozbędziemy się tą, tych pojedynczych e, przeciwników, tak? To byli? O, piętnaście tysięcy obrażenia. Dobra, chyba już pokonałem wszystkie te... Yy, o, rozładowanie. On teraz wezwie mnóstwo takich malutkich, widzicie? Ale one całe szczęście nie są jakieś super ciężkie do rozwalenia. Więc jesteśmy w stanie znowu połkować tego naszego M A T dziewięć dziewięć A S. O, tak może być. Widać mojego ryj. Ale mnie nie widać. Ja tam jestem z tyłu. Zniszczenie. Kolejne sto pięćdziesiąt tysięcy obrażenia. Zada nam, oczywiście. Robale. Trzeba robali się pozbyć. Dobra. Tu też dobrze widać na przykład obrażenia, jak się zadaje. O, szybko, szybko, szybko. Skill, ulepszamy go. sto pięćdziesiąt tysięcy obrażeń, hurra. Nabijamy, nabijamy, nabijamy. Tak jak mówię, nie jest ciężko z nim walczyć. No. Tylko po prostu trzeba wskakiwać co jakiś czas i się podleczyć. To zawsze ma, to ma jakiś mały cooldown. No i tak jak w tym wypadku widzieliście, jak rozwala się tych takich, co robią taki zamach, tak? Czyli trzeba sobie zostawiać tą piątkę cały czas na nich, to wtedy się dostaje trzy jasnego eteru, przez co możemy zrobić sobie lepsze działa i przez co ta, to nam jeszcze idzie, że tak powiem, sprawniej. O, sfokusował mnie. <laughs> Ciekawe, czy przeżyje. Wolę nie ryzykować. O, fuck, fuck, fuck. O, udało się. trzydzieści tysięcy, wow. Będziemy go dychać od tylca. Chłe, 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 chłe. Taki żarcik. Nie, śmiejmy mu się prosto w twarz. O. Łap grubasie. I zdobyłem level od razu. pięćdziesiąty ósmy chyba. I dropią takie z niego rdzenie, które po rozwaleniu dają sporą ilość expa też. Chociaż nie wiem, czy dają sporo expa, czy dają co innego. Kawał miecha, tkanka mat, zdobywamy z niej.
I później jest ta skrzynka. My jej nie możemy użyć. Tak? No nie możemy niestety. Potrzebuję klucza. Ale po oddaniu jemu, mm, to jest obrona. Masz dla mnie kły? Nie, on chce wszystkie kły. Czyli najpierw dajemy mu coś takiego, tą tkankę mięsa, tak? I on nam daje kieł mat. Jeśli uzbieramy go siedem sztuk, czyli jeszcze będę musiał jutro i pojutrze podejść, tak? To otrzymamy klucz, gdzie będziemy mogli najprawdopodobniej otworzyć tą skrzynię. I liczę, że w niej będzie jakiś zacny drop. Sam event trwa jeszcze, pół, z tego co pamiętam, jeszcze trochę. <laughs> Około dwudziestu dni, więc powinienem na spokojnie sobie to zrobić. No, tu już możemy po, po raz kolejny pobrać ten sam, tak? Tu mamy wyjście oczywiście, zawsze możemy jeszcze o, otworzyć sobie, tak jak widzieliście, kamień drewna, złota, yy, wody, błogosławieństwo luny i kamień ognia, a także tajemniczą skrzynkę z materiałami, światło luny. To nam zmienia trochę postać rzeczy, bo zaraz wam pokażę. To światło luny było przydatne przede wszystkim w... Już wam mówię. Nie tu, tylko w warsztacie. O, jeden na dwa, jeden na dwa, jeden na jeden. Mogę czapkę zrobić. Ostrze nie mogę, tarczy nie mogę, ale jeśli teraz się odblokowało i będę mógł tę tajemniczą skrzynkę codziennie robić i jeśli w nim będzie chociażby ta, yy, ten kamień luny, tak? Światło luny, przepraszam, to będę mógł sobie zrobić na przykład ładniejszą nakładkę na tarczę czy tam na zbroję. Mnie to usatysfakcjonowuje. Także, tak więc dziękuję serdecznie za uwagę i mam nadzieję, że się podobało. Zawsze możecie zostawić łapkę w górę, w dół też, ale powtarzam, jeśli zostawisz łapkę w dół, napisz dlaczego. Czy to od strony technicznej, merytorycznej, czy coś się pomyliłem, czy co innego, no nie wiem. Wtedy mnie przynajmniej to jakoś yy, zachęca do tego.
Kim jesteś? Bywaj.
O, już do mnie piszą. Nie dziękuję. A nie, a nie, to ten, to... Czy mi się wydaje? Ktoś do mnie powiedział coś? A, Robelek, handlarz artykułami. No to ja dziękuję za takie rozmowy. <laughs> Dobra, tak więc ja się pożegnam tutaj na tle tych czterech portali. Oczywiście zaraz się znowu z wami przywitam, ale też mnie się sobie... Aha, nie dokończyłem. Jak zostawisz łapkę w dół, napisz dlaczego. Bo ja chciałbym wiedzieć, chciałbym się wtedy, mm, że tak powiem, poprawić może. No bo ja nie mówię, że jestem nieomylny, ale no, chciałbym wiedzieć dlaczego. Tak więc serdecznie zapraszam na następne odcinki.